Siemanko, Romonek, witam serdecznie, Romon.
Ja mogę być
Nie smokuj, nie smokuj.
Za głowa, ty!
Eko grają?
Ta no.
Flashuję mida, jak sobie Biedron. Albo nie.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Nice.
Ja zostanę rampę.
No i ci nie wejdą rampą, jak co.
No ja wiem, mogą.
Te plecy rąbany, co on robi? Kurwa.
O,
Easy, kurde, ja ma tu podjazd do mnie. Jest, pa, kosa, ale, ty, obróć się, obróć się! Daję ci czas, obróć się! O kurwa.
Dżungla jeszcze jeden.
O ja go na parku.
Dżungla i
Na sajdzie jest standard.
Pa!
Nie.
Zabij, zabij Biedron, zabij, zabij.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Kuchnię masz jeszcze.
Co? Batonie.
Dżungla, CT i pod drewnem.
O kurwa. Marvin, pokaż. Uuu, co to było? Co? Co to za wejście było? Jest masakra. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Ulala.
Łe.
To sobie smoka
Nie no, pacek.
No nie! Drewno ze mnie.
Zestresowałeś się.
No.
Czat?
Chciałem go tak
Zróbcie mu.
Krzesło, krzesło, krzesło.
Ale wchodzi TB?
Skoczył do konekta.
Nie wiem.
Konek może być.
Jeszcze jeden. No. Schody, schody, schody. Minus schody.
Od okna jest jeden. Z diglem.
Drugi ninja minus. O! O! Co? O!
Gdzie jest ostatni dzieciak?
Piskaczek, halo. O karwa. Mamy awka. Na, chyba wchodzą, co? A, jest.
Ta jest.
Dawajcie. Leży.
Nice.
Drzwi.
Dwóch main jeszcze.
Dobra, dobra, pomóż, pomóż, pomóż. Na A, na A. Bomba leży. Leży.
Nice.
Plantuję bombę.
Czerwono.
Mam defa i...
Ej, zabrałeś mi go? No ty lamusie, dynia. Nie. Może save, co?
Jeden ma 15.
Ty, dwóch zabiłeś. Ostatni, ostatni.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nice.
Nie. Nie wierzę w tej chwili, po prostu nie wierzę.
Nie.
Ja pitole, ty.
Cena, bo jeden skrócił.
Mida.
Patrz, jak go porobię. Ha, ha, ha! Dobra, ref, jaki w ogóle ten.
Jest jeden konektor.
Co baton dał.
Sorry, Biedron.